A ja bym chciał, żeby znalazł też diaboła. Po co nam kłótnia ze swatami?
Połykacz udowodni, żeśmy sroce spod ogona nie wypadli. I stać nas na wystawne wesele.
Nie martw się. Taki poluje na bestie i tropi się. Na pewno sobie.
Pies wyrwał łańcuch ze ściany? Znaczy, że żreć mu nie dawali. Albo ten połykacz go tak strasznie wkurwił. Pies wyrwał łańcuch ze ściany? Znaczy, że żreć mu nie dawali. Albo ten połykacz go tak strasznie wkurwił. Tu są psie ślady, ale jakieś małe. A ten diabeł to musi być wielkie bydle, jak go trzymają w takiej budzie. Jak się nie ma, co się lubi, to się idzie po śladach, jakie są.
Nie chce mi się łazić po psich tropach. Poczekam tu na ciebie.
Dobrze, moja złota. Ja pobruszę, a ty poczywaj. Niedługo wracam.
Jak poszukiwania?
Jak na razie nie dowiedziałem się zbyt wiele, ale się nie poddaję. Podoba mi się ta wiedźmińska robota. Jest i nasza zguba.
Czy ja dobrze widzę? Ta pierdoła wlazła na drzewo, żeby się ukryć przed takim pieskiem?
Najwyraźniej tak. Złaź stamtąd, człowieku!
O nie, ani mi się śni. Jeszcze mi życie miłe.
No i co robimy?
Siad.
Ale moc! Gdybym taką miał, to by mnie wtedy, w noc śmierci, na pewno nie zajebali. Ty, a weź każ mu zrobić coś głupiego. Na przykład niech się turla.
Nie.
O masz, ależ ty jesteś niemożebnie nudny. Dobra, sam to zrobię.
Turlaj się.
Zostaw go w spokoju.
Ty, czekaj, a jakbym mu kazał zjeść własny ogon, to by zjadł, nie?
Diabeł, Buda.
No i co najlepszego zrobiłeś? Zepsułeś mi zabawę.
Pobawisz się na weselu. Złaź, człowieku. Jak widzisz, pozbyłem się tego straszliwego psa.
Na pewno nie wróci.
Na pewno.
Zawsze lepiej dmuchać na zimne.
Geralt, przecież ten dureń jest nawalony jak stodoła. Mam nadzieję, że wszystkiego jeszcze nie wypił.
Uratowałem ci życie. To może chociaż dasz mi się napić.
Ależ proszę bardzo.
Przedni miód, powiem ci. Zaczynam rozumieć, czemuś się tu sam z nim zaszył.
Ano przedni, ale ja przed psem uciekałem. Psem, co ja gadam? Potwór to byłyście diabelskiej. Dobrze go nazwali. Bardzo ładne uszy. Może ja bym sobie takie sprawił? Tylko nie wiem, czy mi się zmieszczą pod czapką.
Jak to jest, że człowiek, który na co dzień igra z ogniem, boi się takiego małego psa?
To potwór był, diabeł!
Ta, już to słyszałem. Tchórz jesteś i tyle.
O, wypraszam sobie. Nie jestem tchórzliwy, tylko ostrożny. Wiesz, co by było, gdyby połykacz ogni nie zachowywał ostrożności?
Pewnie usmażyłby sobie jęzor?
Zgadłeś! No, to teraz już wszystko rozumiesz.
W takim stanie o występach możesz zapomnieć.
A w jakim ja niebie jestem stanie?
Popatrz na siebie, łajzo. Ledwo się trzymasz na nogach.
Po pierwsze to bzdura, a po drugie do połykania ogni w ogóle niepotrzebne są nogi. W ogóle.
Dobra, dobra, nie będziesz mi tu mydlił oczu. Już ja znam takich jak ty. Słuchaj, no plan jest taki. Pójdziemy sobie teraz tą dróżką prosto na wesele, a po drodze trochę przetrzeźwiejesz.
Ale...
Cicho, milczeć, jak mówię. Wiesz, to ja jestem? Szlachcic jestem. Krótko, nie odstępujesz mnie na krok. Wracamy na wesele, dajesz taki pokaz, że szanowni goście szczają po gaciach ze szczęścia. Są pytania? Nie słyszę.
Dobrze.
Jak dobrze, to dobrze. Idziemy. Trzymaj się blisko.
Nie odejdę na krok. W tym lesie na pewno roi się od dzikich zwierząt.
Matko, niedźwiedź!
Niedźwiedź? Chuj nie niedźwiedź. Schowaj się, ślepy durniu.
Ratuj mnie!
Czyś ty kiedy widział niedźwiedzia w kształcie dzika?
Mam słaby wzrok. Poza tym jestem połykaczem ognia, a nie przyrodnikiem.
A tak, byłbym zapomniał. O właśnie, nawet nie zapytałem, jak cię zwą?
Dawid Afternsborough.
Słuchaj, Dawid, trzymaj się mnie, a nic ci nie grozi. Zabieram twoją zapijaczoną mordę na wesele. Idziemy. Proszę państwa, połykacz ognia się znalazł. Jam to, nie chwaląc się, sprawił.
A co z diabołem?
Jak to, nie wrócił?
Wrócił, tyle że jakoś dziwnie się zachowuje.
Siedzi osowiały jakiś, a życia w nim tyle, co w marchewce.
No nie wiem, może się wilczych jagód nażarł. Albo co?
Uwaga, uwaga! Piękne panie, szlachetni panowie i wy, kochane dzieci! Zapraszam wszystkich na unikalny pokaz połykania ogni!
Shani, chodźmy obejrzeć te sztuczki. Za życia nigdy czegoś takiego nie widziałem. To była moja pierwsza wiedźmińska robota. Znaleźliśmy połykacza, uratowaliśmy mu dupę. Jakbym miał drugie życie, zostałbym wiedźminem.
Uwaga, uwaga! Za chwilę zobaczycie czary i
O północy rozpoczną się oczekiwania.
Trochę się go boję.
dziwy. Za chwilę ja połknę ogień!
Do tego czasu baw się i nie żałuj sobie niczego.
Czy widzieliście kiedyś coś podobnego?
Te, osioł, starego mojego nie widziałeś, się pytam.
Na tle tych kwiatów wyglądasz zjawiskowo.
Mówiłam przecież, że nie mam czasu. Kawaler chyba mnie z kimś myli.
Dla mnie najważniejsza jest dojrzałość. Kobiety są jak owoce.
Dosyć tego! Odstąp! Napalony i pijany. Nigdy z takiego połączenia nic dobrego nie ma.
Ale że jak to? Zbrojne bandy, co na podróży napadają. Hola, witajcie.
Chorowicie wyglądasz.
Przecież piernik to zwykła mąka, miód, jaja i przyprawy.
Pozwolę się nie zgodzić. Przy robieniu piernika najważniejszą przyprawą jest czas.
Słyszysz, Shani? Co on tam bredzi?
Cicho, posłuchajmy, to się dowiemy.
Jak to? Najważniejszą przyprawą jest czas?
To czas nadaje mu odpowiedniej konsystencji. Czas sprawia, że jest idealnie chrupki na zewnątrz i cudownie wilgotny w środku.
No, a ile tego czasu by trzeba?
Tego nie znajdziecie w żadnym przepisie. Trzeba dać ponieść się zmysłom, żeby mogły dotykać czasu, wąchać go, a nawet chłeptać. Czas jest kluczem. Witaj, Shani. Pozwolisz, że się przedstawię. Jestem Gaunter O'Dim. Piękna suknia. Do twarzy ci w tym kolorze.
Dziękuję. Dużo o tobie słyszałam, ale nie wiedziałam, że jesteś kucharzem. Tak dużo wiesz o piernikach.
Ja po prostu dużo wiem o wszystkim.
Ta? No to ciekawy jestem, co wiesz o mnie.
Zawsze byłeś tym gorszym bratem. Od dziecka zazdrościłeś Olgierdowi wszystkiego, bo chciałeś być taki jak on.
Zaraz, ty mnie widzisz? Znaczy mnie? Witolda von Everec?
Oczywiście. Dlaczego miałbym cię nie widzieć?
Bo mam ciało Geralta, Wiedźmina i...
Kimże bym był, gdyby prawdziwa natura rzeczy była dla mnie niewidoczna? Kimś takim jak ty, czyli nikim.
Nie chcę robić burdy w obecności damy, ale jeszcze raz mnie obrazisz.
Nic mi nie zrobisz. Wiem, że teraz bardzo byś chciał zachować się jak twój brat, pokazać, jaki jesteś mężny, ale bądźmy szczerzy, nic z tego nie wyjdzie. Nie jesteś nim, choć zawsze bardzo tego chciałeś.
Bzdura! Nigdy nie zazdrościłem mojemu bratu.
Owszem, był dla ciebie niedościgłym wzorem. Olgierd szybciej biegał, lepiej strzelał, był silniejszy. To Olgierd pierwszy nauczył się czytać, chociaż bardzo się starałeś. Kiedy dorośliście, to on wybierał dziewczęta. Dla ciebie zostawały resztki.
Przepraszam cię, Shani. Żałuję, że musisz wysłuchiwać tego...
Nie łudź się. Shani też nie jest tu ze względu na ciebie, tylko na Geralta. Widać, pisana ci jest rola nędznej kopii. Przy okazji, Olgierd też tańczył dużo lepiej od ciebie.
Łżesz jak pies! To mój brat! Kochałem go!
Pytanie brzmi, czy ty byłeś dla niego równie drogi, jak on dla ciebie?
Po śmierci zrobił ze mnie bohatera. W czasie mojej ostatniej bijatyki rzuciło się na mnie pięciu chłopa. Nie przeczę. Chciałem się wycofać. Zbiegłem do piwnicy i tam mnie dopadli, jak szczura. A wiesz, co wtedy zrobił Olgierd? Opowiedział wszystkim, że sam się na nich rzuciłem.
Ciekaw jestem, skąd to wszystko wiesz.
Olgierd często przychodzi na mój grób. Upija się i opowiada o starych czasach. Nie widzi mnie, ale ja słyszę każde jego słowo. Stąd to wszystko wiem.
Cóż, może kiedyś powie coś, co cię bardzo zaskoczy.
Niby co takiego?
Dłużej nie będę przeszkadzał. Miłej zabawy życzę, bo wiecie, czas ucieka.
Shani, przepraszam. Ja...
Daj spokój, nie przejmuj się. Mieliśmy się bawić, pamiętasz? Chodźmy, noc jeszcze młoda.
Shani, to wszystko ugasło.
Nie denerwuj się.
Olgierd był nie tylko moim bratem. Był moim najlepszym przyjacielem.
Już daj spokój, wierzę ci. A teraz baw się, bo czas ucieka. Muszę cię na chwilę zostawić. Jestem druhną i w czasie oczepin moje miejsce będzie przy pannie młodej.
Idź, Shani, ja sobie poradzę. Możesz być o mnie spokojna.
Panie i panowie, ponieważ już dawno się tak dobrze nie bawiłem, postanowiłem wygłosić mowę.
Geralt, nie trzeba.
Co nie trzeba? Jak nie trzeba, jak trzeba. No, więc do tej pory uważałem wiejskie zabawy za coś niegodnego szlachcica. No bo sami powiedzcie, czy jak któryś z was byłby szlachcicem, to by się zadawał z pospólstwem? Urodę wiejską doceniałem. I nadal doceniam. I jakbym miał więcej czasu, to bym was wszystkie o tym przekonał. O parobkach nie mówię, bo ich w ogóle nie zauważałem. Czasem jeden z drugim mi konia oporządził, ale gęby do żadnego nie otworzyłem. I nie otworzyłbym nawet za pieniądze. W życiu trzeba mieć jakieś zasady. No nie jest tak? Do dzisiaj. Ale dzisiaj wszystko zmieniło. Dzięki wam zrozumiałem, że wieśniak też człowiek. Pogadać z wami nie ma o czym, to fakt. Ale wiecie co? Już mi to nie przeszkadza. I dziękuję wam za to. Lubię was.
Dochodzi północ, pora na oczepiny.
Zaraz, jeszcze nie skończyłem.
Skończyłeś. Wszystkie panny oczepiny.
Ty też jesteś panną, Shani.
Już północ wybiła, oczepin czas. Co się w duszy komu gra, co kto w swoich widzi sna. Czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele przyjdzie w tan.
Wedle przepowiedni, ta, co dostała wianek, następna wyjdzie za mąż.
Naprawdę musiałeś?
Ech, przypomniało mi się, jak to wyśmienicie się bawiłem na Olgierdowym weselu. No nie mogłem się powstrzymać, musiałem mu napisać parę słów. Przekażesz mu ten list?
Przekażę.
Dzięki. Równy z ciebie gość, Wiedźminie. Chociaż nudziarz. Piękny zwyczaj. Krasnolice panny wirujące w tańcu, rozpuszczone włosy, rozchełstane bluzki, a pod bluzkami falujące.
Daruj sobie.
Widziałeś? Shani złapała wianek. Wedle chłopskich podań to ona następna pójdzie za mąż.
Możliwe. Wybiła północ i wedle naszej umowy wracasz do krypty.
Nie mogę. Mam tu jeszcze sprawę do załatwienia.
Minęła północ. Możesz już zdjąć swoje piękne uszy. <laughs> Jeżeli chcesz, oczywiście.
Są bardzo ładne, ale myślę, że sobie od nich odpocznę.
Duch Witolda już poszedł?
Widzisz? Pyta o mnie. Znaczy tęskniła.
Cały czas tu jestem, moja słodka. Ten całus w tańcu tak mi uderzył do głowy, że choćby mnie mieli wysłać na męki, nie odejdę, póki nie dostanę jeszcze jednego albo dwóch. W ogóle wezmę, co dasz.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś.
Pocałowałaś mnie. Wiedziałem, że tak to się właśnie skończy. A przecież to dopiero początek.
Nie, to koniec. Wybiła północ. Chyba już na ciebie czas.
A tam nie przejmujmy się drobiazgami. Póki śmierć się o mnie nie upomniała, chyba możemy się jeszcze bawić, prawda?
A co z Geraltem? Przecież dałeś słowo.
Shani, skarbie, jestem martwy. Nie wymagaj zbyt wiele od trupa.
Witoldzie von Everec, wracaj tam, skąd przyszedłeś. Proszę.
Nie wtrącaj się.
Przestań! Błagam cię! Przestań!
Precz stąd, albo zabiorę cię ze sobą i sprawię, że będziesz tęsknił za swoją cuchnącą kryptą. Wybieraj.
Nie dręcz go.
<laughs> Na pewno nie zadręczę go na śmierć.
Co tu się dzieje?
Co z nim zrobiłeś?
Odesłałem go tam, skąd przybył.
Chyba nie zrobiłeś mu krzywdy.
Jedynie pozbyłem się natręta. Nie było potrzeby, żebyście dłużej znosili jego impertynencję. Bo widzisz, Geralt wypełnia pewne zadanie.
Ach, Geralt zawsze wypełnia jakieś zadanie. I zawsze znika, kiedy już mu się to uda.
Kto wie, może tym razem będzie inaczej. Zauważyłem, jak na siebie patrzycie. Poza tym całkiem przypadkowo znam waszą przeszłość.
Naprawdę? Skąd?
Shani kochana, czy pytasz orła, jak to się dzieje, że umie latać? No, ale najważniejsze, że Witold von Everec nie będzie już wam przeszkadzał.
Chciałbym zostać dłużej, ale
Nie tłumacz się, Geralt. Nie mam do ciebie pretensji. Wiedźmiński fach rządzi się swoimi prawami. A co do mnie, to może po prostu zbyt dużo sobie obiecywałam po tym weselu.
nie rozumiem.
Nieważne. Idę do Aldony. W końcu jestem druhną.
Próba zrozumienia kobiety zawsze się tak kończy.
A ty ją rozumiesz?
Oczywiście, kobiety są bardzo proste. Problem polega na tym, że mężczyźni są skończonymi głupcami. Twoja przyjaciółka będzie się teraz obnosić ze swoim smutkiem. Narwij jej kwiatków albo przynieś coś do picia. Od razu jej przejdzie.
Obejdę się bez twoich rad.
Zależy jej na tobie. I ona też nie jest ci obojętna. Przecież nie musisz się z nią wiązać. W relacjach między ludźmi najpiękniejsza jest ta spontaniczna szczerość. Nie musicie skończyć jak Aldona i Jawnut. Dwoje biedaków, którzy weszli w układ, z którego nie mogą się już wyplątać. Wy możecie po prostu cieszyć się sobą. Miłej zabawy.
Znowu mi strzyka w kręgosłupie. Kurwa rzecz.
A.
Trzech rzeczy potrzebuje moje męstwo.
Miłego dnia.
Jeść dobrze, pić dobrze i zabawić się dobrze.
Tu? Chcę pogadać.
Zamieniam się w słuch.
Pozdrowienia od Witolda.
Rozmawiałeś z nim? Nie wierzę.
Nie tylko rozmawiałem, ale i spełniłem twoje życzenie. Jesteś ciekaw, co macie do powiedzenia? Wykonałem zadanie. Witold wybawił się za wszystkie czasy. Twój brat przez cały dzień zażywał zabawy, jak za dawnych czasów.
Powiedzieć każdy może. To nic nie kosztuje. Masz jakiś dowód?
Mam.
Pismo Witolda. Bez wątpienia. Dobrze się spisałeś. Potrzebujesz jeszcze czegoś?